Siemanko, jestem Lucek, to jest Farming Simulator 2017. Zapraszam was na pierwszy odcinek z tej gry i z tej serii. Wow! Mamy nowego farminga. Zobaczmy, co tutaj jest. Najciekawsza zakładka to chyba mody. Od razu mamy tutaj takie coś. Downloads. No nic nie mogę teraz pobrać aktualnie. I są mody, które już jakoś gdzieś tutaj się znajdują. Mamy tutaj jakiś system oceniania. Te akurat mody są chyba zrobione przez Giants. Mamy tutaj, jak klikniemy sobie na cokolwiek, to mamy pokazane, przez kogo to jest zrobione. No i to są, wiadomo, że oficjalne jakieś tam modyfikacje. O, i tak to wygląda. No byłem bardzo ciekawy, jak to tutaj będzie działać i widać, że działa. Tu mamy DLC. No wiecie, te maszyny wygląda na to, że już je mieliśmy w grze w 15, no nie? Tak więc to są mody. Tutaj mamy multiplayer, ale on na razie nie działa, bo serwery nie działają. Tutaj mamy masę różnych poradników. A w ogóle tak, jeśli tworzymy nowy save, możemy sobie wybrać poziom trudny, poziom łatwy. Oczywiście mamy dwie mapki. Goldcrest Valley i Sosnówka. Ja sobie wybrałem tę pierwszą, no i wybieramy sobie postać. Możemy być albo kobietą, albo facetem. Możemy mu wybrać, czy jej wybrać kolor koszulki, jeśli chcemy. Tak. Pyk. Możemy zmienić jej imię albo jemu imię, jak chcemy. Ja już sobie utworzyłem tutaj grę. No i wybieramy sobie mody. Możemy coś tutaj jeszcze dodać prawdopodobnie. Startujemy. Muszę przyznać, że ilość pojazdów, jakie tutaj mamy w farmingu, jest porażająca. Nie tylko pojazdów, ale ogólnie rzeczy, które możemy sobie kupić, które możemy mieć. Na samym początku, jak uruchomiłem pierwszy raz farminga i stworzyłem sobie save'a, to było dużo samouczków, które starałem się ogarnąć. Tu mamy jakieś pomidorki. Tak to wygląda jak pomidorki. No i moja farma jest już tutaj. Zobaczcie, jedno pole już sobie zmuciłem. Mamy tutaj same pokosy.
Tu jest mój silos i jest samochód. Jeśli chodzi o samochód, to można nim jeździć no 123 chyba kilometry na godzinę, coś takiego. I pokazuję wam, jak wygląda tu sytuacja z maszynami. Jest tego dużo, możliwości jest dużo, zwłaszcza że dużo różnych typów tych maszyn jest. Możemy nawet sobie takie obiekty stawiać. Heating plant to jest coś z ogrzewaniem. Nie wiem dokładnie co, ale zobaczcie. Bardzo, bardzo dużo obiektów możemy sobie tutaj kupić. Jakieś domki, altankę, solar, no to wiadomo, panele słoneczne. Tu to mieliśmy w farmingu 15 też, no nie? Ale możemy sobie stawiać też garaże, takie wiaty na nasze traktory. To jest bardzo fajne. A to nie wiem, do czego jest. A, to jest taka stodółka na bele, na baloty, albo na trawę, albo na słomę. Ta zielona ikonka jeszcze nie wiem dokładnie, co oznacza. O, możemy mieć też silosy. A, widzicie, czyli prawdopodobnie mamy ograniczoną ilość rzeczy w silosie. O, patrzcie, co my tu mamy. Mamy tu rębak. I taki stojący, który możemy na naszej farmie gdzieś postawić, ale super. I jest oczywiście Kersher, jest coś tutaj. A, no i jeszcze woda. Będziemy musieli do naszych zwierzątek dostarczać wodę za każdym razem, też to sobie tam poczytałem. Tu mamy jakieś maszyny, jest masy traktorów. Co to? To przenośniki taśmowe. O kurczę, widzicie, tu mamy to w standardzie. Nie musimy się niczym przejmować. Ekstra. Jakieś paletki. Okej, to może co, przejdziemy sobie po wszystkich tych maszynach teraz, nie? Tu mamy obciążniki, ten jest najciekawszy, bo to jest taka beczka wypełniona czymś prawdopodobnie. Sporo różnych obciążników, naprawdę tych maszyn jest tu dużo. Mamy dwa różne samochody tym razem. Pick-up Rodeo, którego już mam, i Pick-up TT. Tu mamy headerki, znaczy no transport do headerków. Tu mamy transport do ciągników, tak? To jest na przyczepy na ciągnik siodłowy. Tutaj mamy wózek <laughs> do przyczep, ja to tak mówię na to. To jest... To chyba do... Aha, do transportu paliwa zdaje się. A to?
Initial ground state, delete fields. No po prostu taki wałek. Taki wałek. Stress. Aha, aha. A. Oho, ho, ho, ho. Wszystko mam na razie po angielsku, bo to jest taka wczesna wersja. Tutaj mamy różne zbiorniki. O, tutaj mamy do transportu zwierząt. Tu mamy paszowóz. Tu też jest chyba paszowóz. To jest maszyny. Nie, nie, nie. To jest coś innego. Też do zwierząt. No i tu mamy coś ciekawego. Takie spycharki małe. One są takie słodkie, malutkie. Pierwsze co to chyba będzie, <laughs> jak sobie to kupię, no to będzie pierwsza rzecz, jaką kupię. Chociaż nie wiem, czy to będzie przydatne. Wolałbym kupować raczej takie przydatne rzeczy. Tu mamy teleskopowce. Pyk. Jedziemy dalej. No jest tego naprawdę bardzo dużo. <clears throat> Tak. Tu mamy ładowacze, też do nich akcesoria. No i technologia leśna. I tu ciekawe, bo mamy coś innego do łapania drzew. A nie, moment. <gasps> Możemy ciąć drzewa tym. A, widzicie, to nie jest do łapania. To wygląda jak do łapania, ale to jest do cięcia drzew. Musimy sobie kiedyś to wypróbować. Co my tu jeszcze mamy? Wow, jakie fajne maszyny. To znamy, to znamy. Co tu jeszcze jest? This machine breaks trunks into wood clips. Hu, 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 czyli tu możemy ciąć to na kawałeczki, zdaje się. A zamiast Scorpion Kinga chyba taka dostawka. No i tu mamy rzecz jasna przenośny... Nie, moment. Aha. Aha, to jest do małych drzew. To z tego robimy trociny. Znaczy, tym robimy trociny. To jest taki rębak, tylko że on jest do małych kawałków drzewa, nie małych takich belek. A tutaj mamy do większych już belek. I to jest przenośne. Mamy ten rębak jeszcze taki do stawiania na farmie na przykład. No i mamy jeszcze ten starszy rębak, który też już znamy. Tutaj mamy Sampo, ten drugi taki Scorpion King. No i mamy jeszcze samego Scorpion Kinga. Dobrze, jedziemy dalej. Kategoria. Mamy różne piły. 4 sztuki z każdej firmy. No i tu mamy, co my tu mamy? Technologia Bell. O, a co to jest?
Oho, ho, ho, ho. Jest tu dużo maszyn, których nie znam. Tutaj mamy do kwadratowych bel, tu mamy owijarkę, tu mamy do okrągłych, tu mamy belarkę do kwadratowych, tu mamy do okrągłych, ok. Tu mamy rozrzutniki. O, to mi się przyda. Tylko kurczę, jakie to drogie jest. Przyczepa samozbierająca i taka droga. Muszę zebrać pokos słomy zbierającą. I właśnie chciałem sobie zobaczyć, ile to kosztuje. A tu mamy zgrabiarki. Tu mamy przetrząsacze, kosiarki. Widzicie, teraz jest trochę więcej tych kosiarek. A, mamy nawet taką boczną. Fajnie. Jest dużo, dużo różnych możliwości. A to co to jest? Nie wiem, co to jest. Do czego to służy? Coś do trawy chyba. Też coś przetrząsuje. Tu mamy zbiorniki obornika. Też mamy ten z kultywatorem. Tu jakiś naprawdę wielki zbiornik. Nie wiem, ile to może pomieścić. Tutaj wszystko jest napisane, jakie mamy potrzeby, coś tam. No fajnie. Ogólnie ten interfejs zauważyłem, że jest tu bardzo czytelny w tym farmingu. Zdecydowanie łatwiej się w nim odnaleźć. Jest sterowanie też lepiej pokazane. Jak mamy obsługę jakiegoś ciągnika, to mamy wszystkie możliwości z nim związane. A tutaj mamy Fields. To chyba też jakieś rozrzutniki nawozu. Obornika konkretnie. Tu mamy rozrzutniki nawozu. O właśnie, tam mieliśmy rozrzutniki obornika. Idziemy dalej. Tu mamy opryskiwacze. Taki duży teraz opryskiwacz mamy w tej grze. Tutaj mamy nie, tu są siewniki. To są różne siewniki. No jest tego. Ten jest ogromny. Wow. Co to za jakiś statek kosmiczny? Ho, ho, nieźle. Tu mamy kultywatorki. Cyk. Pługi. Jest tych pługów trochę, no i będziemy musieli oczywiście tych pługów teraz używać. One nie będą takie bezużyteczne. Tu mamy przyczepę przerzucającą, czy z przenośnikiem, coś takiego, nie pamiętam, jak to się tam profesjonalnie nazywało. No i same wywrotki. Tak, tutaj już mamy kilka takich mniejszych. Większa, jeszcze większa, taka już super duża to jest ta największa. 59 tysięcy litrów.
No i będziemy sobie tym działać. Zaraz dojdziemy do najciekawszej rzeczy, czyli ciągników, ale to za moment. Tu mamy coś, aha, to jest do buraków. Tu buraki i tu buraki. Mamy dwie maszyny, ale co to jest? Wow! To wygląda to nieźle. Nie wiem, czy właśnie nie będę starał się zajmować od razu burakami. Chociaż chciałbym czymś innym się zajmować niż ostatnio się zajmowałem w farmingu. A tutaj mamy do ziemniaków. Cyk. Tutaj mamy co? Ojej, a co to jest? To jest chyba do robienia kiszonki, no nie? Headerki, tak, to są headerki. A tu mamy same kombajny do... O, mamy kilka różnych tych kombajnów, czy nie kombajnów, tylko coś to się nazywa... Taką głupią nazwę ma. Kiszonkowóz. <laughs> Nie, nie, nie. Sieczkarnia, o właśnie, to jest taka głupia nazwa. Tu mamy headerki do kombajnów, kombajny, cyk. No jest tego trochę. Kombajny, ciężarówki, mamy dużo ciężarówek. Mamy Tatrę, Mana, Lizarda, dwa Lizardy. Trzeba by było tą Tatrę przetestować. Mamy jakieś headery do ciągników i tu jakieś coś ciekawego, jakaś maszyna. Ładowacz przedni, czołowy, ładowacz czołowy. Tutaj mamy jeszcze akcesoria do ciągników. No i ciągniki. No i tutaj <laughs> wybór jest ogromny, moi drodzy. Zobaczcie. Jest w czym wybierać. Ten ciągnik, którego dostawaliśmy w farmingu poprzednim na samym początku, tutaj kosztuje 97 tysięcy euro, także troszeczkę jest tej kasy do wydania na niego, ale on jest naprawdę bardzo dobry. Później się zaczynają takie wielkie bestie już jak tutaj. Tak. Mamy, to jest... A, o, jest Lamborghini, już bałem się, że Lamborghini nie będzie, ale jest. Jest Case, jest JCB. Wow, to jaki wielki. Widziałem go ostatnio na pokazach. Skubaniec jest ogromny. No i zaczynają się gąsienice. Tutaj takiego czołga mamy. Tu drugi czołg. Tutaj, <laughs> no będzie zabawa na pewno. Tutaj mamy takie dwie modyfikacje. To są modyfikacje stworzone przez twórców gry. Oczywiście tutaj mamy sobie takie inne malowanie na tych ciągnikach.
Tutaj mieliśmy ciągniki, bo to nie wszystko, nie wszystko, sorry. <laughs> To już wszystko. <laughs> Ciągniki były ostatnie. Także widzicie, jest tego dużo. Wow, nie wiedziałem, że ja mam te dwa duże ciągniki w garażu, a one mają po 145 koni mechanicznych. Uuu, dostaliśmy takie dwie case'y, dwa case'y. I mamy jeszcze taki mniejszy ciągniczek, 125 koni mechanicznych. Dostaliśmy sobie kombajn z headerem, kultywator, siewnik jakiś, samochód. Widzicie, mamy tutaj kilka postawionych już wiat. Tak? No i ja już sobie zacząłem tutaj pracować. Widzicie, że jedno pole mam zrobione. Samochodzik sobie, pokażę wam samochodzik, jak wygląda. Pickup Rodeo. No dziwne, coś mi teraz spadł, też nie chce działać na tej mapce. Spróbuję go jeszcze raz podłączyć, bo działał dzisiaj. Działał przed chwilą, nim jeździłem. A teraz coś mu się odwidziało. Nie, coś mu się odwidziało i nie chce działać. Może ja go wyłączyłem, bo coś tam w sterowaniach grzebałem. Okej. Pickup Rodeo. Tak sobie wygląda. Możemy sobie nim oczywiście śmigać te 123 km na godzinę, także jest to bardzo szybki samochód. Mapka jest duża. Jest duża. Aha, ciekawa sprawa jeszcze jest taka, że teraz możemy sobie... O, jeszcze wam zaraz coś wytłumaczę. Tutaj jest dużo, dużo różnych takich małych, małych różnych rzeczy, które warto, abyście wiedzieli. Teraz tak, tutaj mamy... Możemy sobie włączyć radio, jak chcemy. Ustawić sobie głośność wszystkiego, głośność radia, tak, głośność ogólną, wszystko możemy sobie tu ustawić już z poziomu samej rozgrywki, nie musimy wychodzić do menu głównego i zapisywać swojego save'a, tak, tylko mamy to tutaj dostępne. Tu oczywiście te opcje związane z wzrostem, różnych takich innych rzeczy, ułatwiających albo i nie ułatwiających. Ja gram teraz na trybie łatwym i tutaj mamy rodzaje, ogólnie to jest samouczek, nie? Taki poradnik odnośnie tego, jak co się robi, gdzie się robi. Tutaj mamy rodzaje wszystkich produktów. Tutaj mamy pszenicę, jęczmień, rzepak. Mamy też właśnie słonecznik. To nie wiem, co to jest. Groszek? <laughs> Nie wiem, czy to groszek. Nie, to nie jest groszek, to jest coś innego. Ja nie wiem, nie mam pojęcia. Musicie mi napisać w komentarzach. Tutaj mamy kukurydzę. To nie wiem, co to jest. To są ziemniaki, to są buraki, a to chyba drzewa. <laughs> Nie, to nie są drzewa, to coś innego. No ja nie wiem, ja rolnikiem tam nie jestem. Będzie trochę więcej roboty z tym wszystkim. Myślę, że będzie ciekawie.
Tu, jeśli chodzi o... To są statystyki, to takie mniej ważne. Tutaj mamy zwierzątka. Widzicie, że jest tutaj informacja, że wszystkie zwierzęta potrzebują wody, więc będzie trzeba im wodę dodatkowo jeszcze dostarczać. Tutaj mamy odnośnie każdej zwierzątek, co będą potrzebować. Mamy świnki, świnki potrzebują tego, tego, tego i krowy potrzebują tego, tego, tego. Jedziemy dalej. Tutaj mamy finanse. Akurat mam pożyczkę na 50 tysięcy euro. Ja jej nie brałem, to była już tutaj automatycznie wzięta. I mamy chyba koszty utrzymania wszystkich maszyn. Zdaje się, że dzienne. Nie jestem pewny, do czego jest to. 78 dni. Chyba musi minąć 78 dni, żebym to zapłacił, czy coś. Nie jestem dokładnie pewny. A tutaj mamy... Właśnie, to jest ciekawa sprawa, bo tu mamy każdą z takich farm, które są na mapce. No i w każdej tej farmie mamy różne ceny, no nie? Tu mamy na przykład pszenicę, zobaczcie, jak się różnią ceny, tak? Mamy 806. Ja podejrzewam, że te ceny się zmieniają później. Jeszcze tego jakby nie sprawdzałem. A tutaj mamy na przykład, zobaczcie, jakie różnice są. To chyba rzepak jest. W rzepaku. Tu mamy za 1410 euro, a tu mamy za 800. Taka jest różnica. Najdrożej mamy w tej tutaj farmie. Także fajnie, że teraz będziemy mogli sobie patrzeć, gdzie dostarczyć dane zboże i już na starcie wiemy, że tutaj sprzedamy to najdrożej, prawda? Tu mamy słonecznik i mamy na zielono pokazane, gdzie jest najtaniej, znaczy gdzie można najdrożej sprzedać, gdzie będzie najlepiej sprzedać. Tutaj mamy ten groszek, <laughs> tu jest kukurydza i te ceny, widzę, że coś tutaj mi nawet przeskoczyło, z tym, że no ja nie potrafię teraz stwierdzić, które dokładnie. Ok, więc to mamy. No i oczywiście farma, mamy tutaj pokazane, możemy sobie wszystko, zobaczcie, oznaczyć albo odznaczyć na tej mapie i co najfajniejsze, możemy sobie ją w końcu zoomować. Wybrać sobie jakieś narzędzie możemy tutaj. Możemy sobie wybrać tutaj bardzo łatwo narzędzia i do tego menu wchodzimy escape'em, także mamy bardzo fajnie pod ręką zawsze. Co to jest? To są, aha, to są teleporty. Możemy się przeteleportować w to miejsce, w tamto. A to co to jest? Visit. A, możemy się przenieść nawet do naszej stodółki. Tutaj będziemy składać sobie, składowywać sobie siano. Jeszcze coś zobaczę.
Tutaj różne teleporty. A, i możemy też na konkretne pola się pojawiać. Tak, możemy do dealera krówek, owieczek, na stację benzynową, tak. No jest tego dużo, także nie musimy, teraz mamy teleport do każdego miejsca na mapie, nie musimy, wiecie, tracić czasu, żeby tam dojeżdżać. Cyk, tak, możemy sobie wszystko tutaj oznaczyć, odznaczyć, wybrać konkretny teleport, narzędzie. No i co ciekawe, od razu możemy jeździć sobie, moi drodzy, możemy sobie jeździć pociągiem, spalinowozem. Tak, możemy jeździć dookoła mapki i powiem szczerze, ta mapka jest dosyć duża, jest dużo, dużo szczegółów, bardzo szczegółowa jest. Zobaczcie, że są różne rodzaje drzew. No i możemy tym pociągiem jeździć sobie nawet i 83 km na godzinę, dostarczać do kolejnych miejsc różne towary. Tu nawet mamy wagonik na drzewo, z tyłu mamy wagoniki na jakieś zboża. Mamy duże, w sumie nie wiem, czy te pola są duże, na tej mapce wyglądają, że one są małe, no ale zobaczcie na moje pola. Moje pola to są chyba 12, 14 i 15 i one są spore, ale jak tak patrzymy na mapkę, to są małe. I teraz tak, jeśli chodzi o jazdę pociągiem, no to żeby zatrzymać się na stacji, ja już teraz hamuję, cały czas duszę S, żeby przystopować, a dalej już przed tym, na wysokości tamtego czerwonego budynku, nazwijmy to. Na wysokości tego czerwonego budynku właśnie sobie zacząłem hamować i bardzo fajnie jest to zrobione, że ten pociąg rzeczywiście zachowuje się jak pociąg. Bardzo fajnie. Możemy nim oczywiście sobie cofać. I tutaj mamy drugi, którym też już sobie oczywiście jeździłem. Cyk. No i tak wam wszystko opisałem w tym odcinku, jak to wygląda. W następnym odcinku już zaczniemy bawić się konkretnie tym wszystkim maszynami. Tak? A dzisiaj sobie zobaczyliśmy, jak ta gra wygląda i sobie sprawdziliśmy maszyny. No, bo to też trzeba wiedzieć. Tutaj nawet, o patrzcie, mamy coś ciekawego. Wysiadam. <laughs> Niech sobie, <laughs> kurde, no. Pojedzie sobie kawałek. Tu mamy, zobaczcie, co my tu mamy. O nie, możemy to obsługiwać. Patrzcie na to. Powinniśmy też tym jeździć. Tutaj na dół. O właśnie. Patrzcie, jak super. I tutaj będziemy mogli rozładować jakiś pojazd, jakąś naczepę. Sterowanie jest bardzo podobne jak wcześniej mieliśmy.
Tyk. Coś tutaj sobie nabierzemy. I do góry. Tak. Moment, nie tak. Tutaj mamy otwieranie. Aha, i tutaj mamy przenoszenie tych kłód ewentualnie. Jestem ciekawy właśnie, jak będą wyglądały te kłody i zabawa z nimi. Tak więc zapraszam was na kolejne odcinki. Myślę, że będzie bardzo ciekawie, dlatego że mamy w tym farmingu dużo więcej możliwości wykorzystania tych wszystkich maszyn. Dziękuję wam bardzo. Na razie, papa.